Firma Agromax, położona przy ruchliwej obwodnicy Elbląga, popularnej Siódemce, działa od 1996 roku, początkowo na terenie dawnego województwa elbląskiego, teraz swoim działaniem obejmuje całą Polskę. Od początku istnienia firma zajmuje się zaopatrzeniem rolnictwa w maszyny i ciągniki rolnicze, środki ochrony roślin oraz nawozy sztuczne. W związku z ciągłym wzrostem cen czystego azotu i z chęcią jego lepszego wykorzystania przez rośliny, postanowiła wprowadzić na rynek 25% wodę amoniakalną, zarejestrowaną pod nazwą Amniak. Wodę amoniakalną otrzymuje się przez rozpuszczenie amoniaku gazowego w wodzie. Powstaje nawóz płynny i bezbarwny o ostrym zapachu. Amoniak wprowadzony do gleby w roztworze wodnym przechodzi w sole amonowe, gdzie azot zostaje łatwo przyswojony przez kompleks sorpcyjny. W tak zastosowanej wodzie amoniakalnej nie grozi wobec tego wymywanie przez wody gruntowe, jak i opadowe. Ulatnianiu się amoniaku zapobiega pokrycie zaaplikowanej wody warstwą gleby od 5 do 15 cm. Służą do tego odpowiednie aplikatory. Dawka 750 litrów na hektar to 140 kg czystego azotu. Zalecany rozstaw zębów w aplikatorze to 25 do 40 cm.
Wodę amoniakalną stosujemy z powodzeniem pogłównie na oziminę, gdy zejdą śniegi i rośliny nie zaczną jeszcze na dobre wegetacji. Zalecana dawka to 250-300 litrów wody amoniakalnej na hektar, czyli około 55 kg azotu w czystym składniku. Przy braku opadów w suchej wiośnie woda amoniakalna jest wprost nieoceniona, gdyż azot wprowadzony bezpośrednio do gleby w 100% zostaje wykorzystany, czego nie można powiedzieć o saletrze, gdzie straty azotu sięgają około 40%. Wodę amoniakalną można stosować również na użytki zielone łąki, gdzie rośliny również zasilamy dawką około 300 litrów na hektar. Aplikator nie dość, że podaje nawóz, odżywia rośliny, to jeszcze je przerywa. Po aplikacji należy łąki zawałować. Zabieg powtarzamy po każdym pokosie.
Nasz płynny nawóz dowozimy autocysterną bezpośrednio do rolnika, gdzie zostaje zmagazynowany w workach o pojemności 20 tysięcy litrów, skąd operatorzy tankują swoje aplikatory.